Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii z gry Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. W poprzednim odcinku skończyliśmy sobie Akademię Jedi, czyli tak naprawdę prolog. A teraz zaczniemy już przechodzić misję, więc zaczniemy sobie od pierwszej misji. Tutaj mamy szybki opis, o co tutaj chodzi, a więc sobie czytamy. Ok, już wiemy, o co chodzi. Akceptujemy misję i lecimy.
This one sounds like it could be nasty, so I'll...
I co misję mogę sobie wydawać jeden punkt umiejętności, tak bym to nazwał. Ja oczywiście na początku lecę w leczenie, bo jest to najbardziej pożyteczne. Wybór broni na misję, oczywiście snajperka, coś do strzelania, granacik. I rozpoczynamy misję. Tak jest. I SMS. Tak jest, zawsze gdy chcę nagrywać, to albo kot miauczy, albo SMS, albo nie wiadomo co jeszcze. Tak jest zawsze, kurczę.
Well, I'll be the Millennium Falcon.
Czyli gdzieś i Han Solo będzie.
Han, Chewie, anybody here? I guess they're out.
A to więc będziemy ich szukać. Tak jest. I przy tym robić pewnie siekę.
Luke's info was good. These are definitely freelance cargo ships. I've got a bad feeling about this. Listen, stay here and guard the entrance to the docking bay. If anyone tries to enter or leave, detain them. I'll head over to the Crait Cantina and ask around. I know some people there.
A więc dostaliśmy czarną robotę, czyli w sensie mamy stać, czekać, pilnować i to wszystko. O, coś się dzieje. Może wreszcie będzie akcja.
A Jedi?
Łuki!
Me? <laughs> No, not yet. I'm one of Kyle Katarn's students. He's talking to some locals. We're investigating a cult that's been cropping up everywhere. You must be Chewbacca. Why are you here? Leia Organa? Wow, must be important business.
No, to ładnie, ładnie. Dobra, no więc zaczynamy naszą rozgrywkę. O, tak, zaczynamy rozgrywkę. Już na sam start będzie sieka. Hello. Hello. Tak jest, już do mnie strzelają. Na sam start. Jak wy tak możecie. Oczywiście pozbieramy sobie bronię. Odblokujemy przynajmniej kolejne. Co jest bardzo przyjemne. Według mnie. Tutaj czy tu? Nie, tu jest zamknięte, mamy iść tam bodajże.
Good idea. We won't be such easy targets inside.
Jak dobrze pamiętam. Tak jest, dobrze pamiętam. Giń. Biegniemy cię. Też zginęłeś. Możesz we mnie strzelać, to ja mogę w ciebie mieczem rzucać. Tak jest. Dokładnie, okej. Widziałem, że tutaj mamy jakieś skrytałki, ale nic nie możemy wziąć. Albo sobie pobiegamy. W shootera się pobawimy, tak. <laughs> Ja no żartuję. Będziemy sobie z mieczem biegać, bo o to chodzi. A i tutaj mamy takie boksy, ja bym to nazwał boksem, akurat ten jest do amunicji wszelakiej, z tego co pamiętam.
Is it just me, or are the Rodians?
No akurat tu nie było ciężko. Wyłączamy przyspieszenie.
We need more cover. Let's get back to our ship.
O, ktoś do mnie scyla. O ty, nie ma tak dobrze. Okej, przyspieszamy sobie czas. Znaczy przyspieszamy siebie, nie czas. Czy, no to jest speed, a to oni tak naprawdę wtedy troszkę zwalniają, ponieważ ja jestem szybciej, czyli można nawet to nazwać zwolnieniem, nie? Okej, tu nam został jeszcze jakiś dziad. Już go nie ma. Wow, wow, przyspieszamy czas. Ty giniesz. Ej, chyba go zabiłem. No to wygląda, albo odpaliłem cutscenką. A jak widzicie już na sam początek jest akcja.
We can't get to the ships. The whole place is locked down.
Tak. Co musimy pokonać najemników, zdejmij wiązkę laserową z jednego i drugiego. Okej, myślę, że nie będzie problemu. O, to jest...
The Jedi escaped.
A, tu jeszcze jesteś. I tu jeszcze jesteście, więc podbiegamy. No, giń! Nie chcesz się nadziać na miecz? Każdy o tym zawsze marzył. Okej. A więc możemy sobie wpaść tutaj. Apteczka, troszkę tarczy, pancerza. Ja bym to nazwał pancerzem. I lecimy sobie dalej. Tutaj? Tak jest.
What are you doing?
Tak, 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 tak. I tak zginiecie. I tak nie dacie mi rady. Jesteście cienkie bolo. Tutaj nie, tutaj nie. To co tutaj? Nie? Gdzieś coś... A, tutaj ja nie widziałem tych drzwi, sorry. Zaraz będziemy odbijać nasz statek. Nie? I ja się właśnie zgubiłem w tym momencie. O, samo wyszło. Super.
No patrzcie, jakie taktyki bitewne, no nie, no nie ma bata, nie pogardzisz. Już do nas strzelają, tak, bo po co inaczej.
I'll disengage the tractor beams if you think you can hold these guys.
No, to jest akurat nieprzetłumaczone. O-o, to już nie wrócimy.
Free target practice.
Ale teraz już nie jesteśmy z Chewbaccą, tylko jesteśmy sami. A, widzicie, byśmy tu... O! To jest ciekawostka, którą musimy wykonać tak. Rozwalić to, jeszcze możemy zrobić to tak. Oj. Dobra jest. Co by się na to nie nabić, bo nie byłoby za przyjemnie. Ty mnie bijesz, ty jak śmiesz. Gin, zielony ufolutku. Ty też chcesz posmakować miecza Jedi. A ty dostaniesz tak. No to nie było za dobre, ale... Tutaj? Tutaj. O, to był granat. Jak mogłeś? Fuck! My się szybko leczymy. Odczekamy chwilę, musimy sobie, wiecie, się wyleczyć. Dobra. Czy szybki zapis robi się F5? Nie. To ja sobie to zapiszę po prostu o tak. Zapisz. Zapisz grę. Ok. I lecimy dalej. Wolałem zapisać sobie, jakby zginąć, to żeby nie zaczynać od checkpointu, tylko właśnie odtąd. A ten z granatami to nas trochę pojechał. Trzeba przyznać. Okej, chciałem się doleczyć, chociaż troszkę. No i biegniemy sobie dalej. Jak widzicie, już będzie... O, ale to tak się nie chce bawić. On mnie jeszcze ze snajperki cisnął, no. Jak on tak mógł? Jeden is dead, drugi is dead. I tak, musimy jakoś, z tego co widzę, wejść na górę, ale na górę nie wejdziemy.
A, tędy wejdziemy, dobra. Nieważne. Jesteśmy już na górze.
Okay, that's it for the Falcon. Now for the Raven's Claw.
Szpon kruka. I tu będzie przeciwnik? Nie, tu nie ma przeciwnika. Może tu będzie. O, jest.
An intruder!
Giń. Oj, zaraz giniemy, zaraz giniemy. Jak widzicie, walka jest bardzo zażarta. Szybkie leczenie. Patrzcie, jaki koksu. Jak ja mam już teraz na samym początku problemy. No. Mieliśmy farta, panowie. Mieliśmy farta niesamowitego. Mówię wam, później będzie lepiej. Później będzie lepiej. Okej, to mamy włączone. Aha, poszliśmy tu. I teraz mamy iść tutaj. Tak. Tak. O nie. Chyba musimy... No tutaj... A, jeszcze tutaj, sorki.
The tractor beams are down, Chewbacca.
Dobra.
I'm on my way.
Wróć do Falcona Millennium. No to wracamy do Falcona. Oczywiście pokręcimy się w kółko. No bo jakby inaczej. Po co inaczej zresztą? Tu nie wyjdę. No pewnie tu. Też nie. Gdzie się słuki? No i słyszę Łukiego. Tutaj nie. O tutaj. Dobra, super. Tu? Nie tu. No pewnie tutaj. Tak jest.
Hey!
I znowu na nas czekają. Widzę, że Łuki sobie poradził z tamtymi przeciwnikami. Ja sobie muszę poradzić z tymi. No, myślałem, że ktoś już inny do nas strzela. <laughs> Okej. Ty, to było dobre. Ja chcę jeszcze raz. O. Jeszcze raz. <laughs> Możemy sobie aurę zrobić. Okej. No już. Czyżby już po misji?
Oh, did I miss something?
Czyżby już koniec? O, coś mnie ominęło?
<laughs> Good to see you too, Chewie. Guess these mercs didn't want us here.
No najwidoczniej tak.
<laughs> Oh, that's high praise coming from a Wookiee.
Thanks, I think.
These mercs aren't cheap. Someone in this cult must have a lot of credits. Or worse, it's backed by the Remnant. Listen, we gotta get back to Luke and tell him what's going on. Can you tell Leia about the cult?
If he hadn't shown up when he did, I'd have been in a whole lot of trouble.
Yeah, well, the way Chewie tells it, you held your own. Nice work.
No i po pierwszej misji tak naprawdę.
Kyle told me about what happened in Mos Eisley. It's a good thing Chewie was there, but you did well regardless. It looks like this cult and the Imperials may be...
No i pięknie, udało się.
We've been looking into the shuttle crash, and it doesn't look like laser damage or a mechanical failure was responsible.
Leczenie 125, ok.
It's almost as if something just...
I teraz mamy, jeszcze sobie dzisiaj zagramy na Tatooine.
This should be a total blue milk run, kid. But it'll give you a chance to pick up...
Kolejny punkt w leczenie, bronię standardowo. I zaczynamy rozgrywkę. A tutaj będą Jawy, Jawa i pustynni łowcy, tak oni się tak nazywali? No te takie takie brzydale. W każdym razie co w pierwszej części występowały.
Jawas, never around when you need them. Tracks. Maybe they've already come and gone. Go see if you can find their sandcrawler. They might have stopped in that canyon. I'll talk to the moisture farmers, see if they know anything about this cult.
All right.
Don't worry. Jawas are pretty friendly.
No i zaczynamy kolejną misję. Mamy odszukać Jawów. Mamy. O, i są nasi przeciwnicy. Tak jest. Udało się ładnie. Z perfektem trzech przeciwników. Są kolejni. Tak jest. Niektórzy biją wręcz, a niektórzy do nas strzelają. Ci, co strzelają, są o wiele gorsi. Widzę, że nie będzie łatwo. O. Ktoś do nas strzela? Tak. Skąd strzelają? A, już wiem.
O, uderzył mnie, niedobry. Niedobry. No tu kolejni. Come on, gincie wszyscy, tak. Ja będę jednym wielkim killerem. Czy tu możemy wejść? Możemy wejść. O. Siema. Patrz jak... Wow! To mnie uderzył. To jest syto. Dobra, szybkie leczenie, widzicie, już szybciej się leczę. O, wpadłem niczym grom. Rozwaliłem czterech na raz. Okej, przyspieszamy sobie. No gin. Ile chcesz żyć? Tobie nie wolno żyć, jesteś zły. Ty też. Później, na samym końcu gry będziemy mieli takie przyspieszenie, że ich wszystkich zabijemy. A wyłączenie jak się wyłączy, to dopiero oni będą upadać tak naprawdę. Więc zwróćcie sobie uwagę, jak to naprawdę będzie później szybko wszystko działać. No ten sekretarina.
You're not an R5 unit.
Czy coś tu znajdę? Nie. Tak. Jednak znalazłem. Fajnie, fajnie, miło. O, jak mnie biją dziady, no. No ty jeszcze żyjesz. O kurde. Uciekamy. Koniec zabawy. Szybkie leczenie. Dobra. I chyba tutaj mamy iść, wychodzić. Tak jest. No i super. Lecimy sobie dalej. Włączamy sobie prędkość. Wyłączamy i od razu lepiej. No i już jesteśmy dalej. Bardzo dobrze. Wychodzimy. O, już na nas czekają. Ale co to dla nas? Paru
Where is this blasted droid?
gości. Tak, strzelasz do mnie? A ja cię nie mogę trafić, rzucając mieczem. Spoko. Tak, tędy, tędy. Musimy przejść. No jak widzicie, nie mamy wiele wyboru. Jedna droga. Wielu przeciwników. Ale nie narzekamy, nie narzekamy. Lecimy dalej. Zejdziemy ich od tyłu. Siema.
No, o, widzicie? Rączka odpadła. Odciąłem rączkę. Skąd do mnie strzelają? Gdzie jesteś? Tam jesteś. Dobra. Już go zdjąłem? No.
This is not the droid we're looking for.
Robotom też nie podarujemy. Ha, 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 ha. Będziemy źli i niedobrzy i w ogóle. Punkt kontrolny. Okej, no to jak coś to mamy checkpoint. Przyspieszamy. Atakujemy. Oj, znowu dostałem, co za menda, ale my się zaraz tutaj im odbijemy. Nie będzie tak dobrze. Okej, chociaż troszkę pancerza, szybkie leczenie, zabijanie. Co ty wiesz o zabijaniu? Na pewno więcej od ciebie. Dobra, bez wygłupów, lecimy dalej. Boże, jak oni ryczą. Nauczcie się mówić za... O! Dwóch. O! Są Jawowie! Co się stało? Pokonaj najeźdźców, odzyskaj droida.
Are these even the right Jawas?
Ale wy też nie zostaniecie żywi. Haha, bo ja jestem Sithem. Ja jestem Sithem i będę zabijał wszystko, co się rusza. Nawet droidy. Droidy zawsze też mogą zostać Jedi. No, patrz. Szybkie leczenie. Dobra. I wpadamy. Jawa takie lamy, że sobie poradzić nie potrafią, no.
I wonder if I can get up there.
Ja wiem jak. Tak jest. Do góry proszę. Aha. No. Ha, ha, ha. Na dół poproszę. Ojeju, ale zlamiłem. Do góry też ciągniemy, czy pchamy? Pchamy? Ciągniemy? Nie wiem. Może automatycznie samo. Okej. Teraz się udało. Bez większego lamienia. Pięknie. Tutaj ciach, ciach. Skakujemy, bo to jest pancerz. Tu jest jakaś ammo. No widzicie, mogę już... Musimy się troszkę podleczyć.
Tak jest, zrobić sobie zapis. A i lecimy. Aha, tutaj musiałem sobie przyciągnąć dźwigienkę. Otworzyłem. Jakiś Luke. Luke Skywalker. Ty nie będziesz mi tam przeszkadzał. No. Nie ma litości. Nie ma opcji na litość. Zachowujmy się jak Jedi. Wyciągajmy miecz tylko wtedy, kiedy potrzeba.
How do I get down there?
Ja wiem jak. Czekaj. To jakoś się rozwalało to? Może... O. Nie. Na pewno nie tak. To na pewno nie było tak. Okej, jesteśmy tutaj. Jakoś się tam
Need to reactivate the lift.
Aha, to my tutaj dopiero. No dobrze. No już dźwigienkę sobie machamy. Proszę cię bardzo. Co? Już myślałem, że po dźwigience jest. A tu nie. Nie ma tak dobrze, kurde.
How do I get down there?
No właśnie. Na drugą stronę się nie przedostanę. Aha. No trzeba było tak od razu. Teraz mogę skoczyć tam? Tak! Jupi, jupi, jaj. Dobra, przechodzimy dalej. Będą palić nas płomienie. Super. Teraz, no, Jawowie. Kurde, duży mają ten pojazd, co nie? Tak się wydaje, ale kurde, biegamy po tym pojeździe i biegamy.
How many droids do these Jawas have?
Patrz, jak mnie biją. No. Wreszcie. Taki troszkę moim zdaniem nieproporcjonalny do tego.
Co się działo. A i myślałem, że dwóch od razu skoszę. Ale nie ma tak dobrze. Gdzie jesteś? Byłeś tu jeszcze jeden. A właśnie. To? Nie tu. Przechodzimy sobie dalej. Okej.
You must be the droid we were sent for, but it doesn't look like there's any Jawas left to negotiate with. Well, I guess you better just follow me.
Aha. Okej. Można i też tak. Czyli muszę ich jeszcze ubić. Giń. No giń! No i mnie uderzył. Uderzył mnie dziad, a ja go kopnąłem. Do ciebie mieczem zabiję. No. Oj, koniec misji, panowie. Koniec misji.
I was starting to get worried. Any problems?
Nie, żadnych.
Not unless you count the sand people I ran into.
No, ludzie pustyni, właśnie.
Well, you're still in one piece, so you must have handled yourself all right. Let's get this droid back to the academy.
No i zdobyliśmy droida, bardzo fajnie. Kończyliśmy kolejną misję.
Good work, Jaden. Kyle tells me you recovered the droid on your own. It's too bad about the Jawas. R2 will... I have some troubling news.
O! Jeszcze sobie tylko oglądniemy to i na tym będzie koniec.
So, how's your training going? I've been sent on a few errands, nothing exciting.
Same here. I guess that's just how the training works.
I thought it was just me. Ever wonder if your master is holding you back? You know, making sure you don't become too powerful?
Why would you say that?
Well, Kyle doesn't seem to really foster my talents. I've gone on a couple of missions with him, but doesn't let me do any of the really important stuff.
Maybe he's observing you. You know, seeing how you accomplish your missions. I wouldn't worry about it.
I'm not so sure. What do you think, Jaden?
Well, I...
Ready to get back out there? Did I interrupt something?
No i Roż zaczyna się już denerwować, że
No, not at all. Well, I'm ready. Let's go.
nie jest, że tak to ujmę, w centrum zainteresowania. No i dobrze, na tym kończymy. A więc jeśli się podobał film, zalajkuj. Jeśli masz coś mi do przekazania, chcesz coś napisać, skomentuj. I ogólnie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. A więc na razie, do zobaczenia i cześć!